Jak goniąc hajs, nie zgubić serca? Niezwykłym 40%. Jak w dzisiejszym świecie, który wielu trzeba cały czas przypominać, jest materialny, czyli opiera się niestety, ale o hajs. Obojętnie jak bardzo chcemy być uduchowieni, obojętnie jak bardzo chcemy być wspaniali, dobrzy, pomagać światu, to niestety, jeżeli nie zapłacimy naszych rachunków, nie będzie hajsu, to będziemy w totalnej dupie i będziemy mieli problemy. A więc najpierw trzeba ogarnąć kuwetę, według mnie, filar pierwszy, egzystencja, wiem, na co potrzebuję, ile potrzebuję i tak dalej. No ale jak w tym świecie materialnym, jak w tym totalnie finansowym, pełnym pogoni za karierą, hajsem, jak w tym świecie nie sprzedać swojej duszy? Jak goniąc hajs, nie zgubić serca? Niezwykłym 40%. Dowiesz się, w jaki sposób może, ponieważ są to tylko i wyłącznie propozycje, kiedy słyszę pytanie od moich fanów: Panie Michale, coachu Majku, jak ci się udało, kurde, przez te kilkadziesiąt lat biznesu, zapieprzania, wiele różnych, wiesz, tematów, nie tylko w Polsce, na świecie i tak dalej, skala milionowa i tak dalej. Jak ci się udało być cały czas normalnym, fajnym facetem? Oczywiście hejterzy będą mieli zupełnie inną opinię, no ale na tym to polega, tak? Świat jest zróżnicowany, jedni cię kochają, zróżnicowany, jedni cię kochają, a inni cię nienawidzą. Często bez powodów. Często dlatego, że masz coś, czego oni nie mają, często dlatego, że masz odwagę robić coś, czego oni nie mają odwagi robić. Często dlatego, że to jest modne. Dzisiaj na przykład się na tym zarabia dużo szybciej i lepiej, czyli zamiast myśleć nad tym, jak udoskonalić świat, jak być lepszym człowiekiem, jak pomóc innym, można komuś dowalić, można się z kogoś zaśmiać, można na kogoś nagrać, wiesz, coś napisać i hajsik płynie łatwo, bardzo łatwo. A więc ta droga na skróty nie, o tym nie będziemy mówili, ponieważ to jest bardzo proste. Jeżeli w ten sposób chcesz zarabiać pieniądze, jeżeli w ten sposób chcesz się promować, to jest pewne, gubisz po drodze serce, gubisz empatię i pisałem o tym w mojej drugiej książce, Hejtoholiku. Naukowcy udowodnili w laboratorium, sprawdzili, kiedy jesteś negatywny, kiedy jesteś negatywna, kiedy kipisz agresją, wkurwem, kiedy nie potrafisz tego ukierunkować, ponieważ to może być paliwo rakietowe, o czym pisałem w trzeciej książce.
To odcina ci przedni płat czołowy, a więc naturalnie tracisz empatię. A więc o tej ścieżce nie mówimy, tak? Jeżeli skręcimy niestety w lewo, to no nie to, że nic nas nie uratuje. Uratuje nas, no ale stracimy wiele lat i pewnego dnia się obudzimy z takim gorzkim posmakiem, jakbyśmy byli na kacu albo wiesz, nam żółć odbiła. A więc bardziej chcę się skupić na tym, jak faktycznie i czy da się w pogoni za hajsem nie zgubić serca. Według mnie jest kilka elementów, kilka punktów widzenia, kilka zachowań i strategii, które powinniśmy zrobić. Po pierwsze, to jest logiczne, że kiedy się rozwijasz, kiedy masz mocne pragnienia, marzenia, no z reguły wystajesz. Jest jakaś tam warstwa społeczna, nieważne jaka, podstawowa, średnia, wyższa, ale kiedy chcesz więcej, to znaczy, że wystajesz. Tak jest takie powiedzenie, że gwóźdź, który wystaje, musi być wbity. Tak? Świnia, która najgłośniej kwiczy w krzakach, jest najszybciej ubita. Tak? A więc to jest normalne, że kiedy zaczynasz chcieć więcej, automatycznie świat na ciebie patrzy krzywo. Czy to oznacza, że gubisz serce? Nie. To po prostu oznacza, że zaczynasz wychodzić do przodu, a więc więcej ludzi cię widzi. Gdybyś był w tym tłumie, gdybyś był z tyłu, nikt by cię nie zauważał, nikt by cię nie omawiał, nie oceniał, na twój temat nie plotkował, tak? Ponieważ byłabyś totalnie nieinteresującą osobą. A więc jeżeli coś zaczynamy, jest to coś nowego, jest to coś lepszego, chcemy więcej, to jest naturalne, że ludzie nam powiedzą:
Zmieniłeś się, zmieniłaś się.
Z reguły w twoim przypadku to jeszcze nie wiemy, czy zmiana jest na dobre, czy na złe, ale oni już wiedzą. Także to olej. Zaczyna się dziwnie dziać, to tylko oznacza, że świat zauważył twój ruch w kierunku zmiany. To jest bardzo dobre. Po drugie, w takim razie, czy praca 8, 10, 12, 20 godzin dziennie, no, jest czymś negatywnym, czyli zarobisz hajs, ale zgubisz serce, zostawisz rodzinę. Ja często odpowiadam na to bardzo prosto. Jeżeli twoja rodzina głoduje i macie problemy mieszkaniowe, finansowe, nie macie się w co ubrać, musisz się zastanawiać, co wybrać w sklepie, no to sorry. Sorry. Ale lepiej, jeżeli będziesz te 12-16 godzin dziennie pracował i pracowała, lepiej, jeżeli będziecie 7 dni w tygodniu zasuwali, niż mielibyście trzymać za rękę swoją głodującą rodzinę i mówić swoim dzieciom, no dlatego jesteście nagie z gołą dupą, ponieważ tatuś z mamusią wybrali otaczanie się miłością i teraz się pomódlmy, pomedytujmy. I uwaga, nie mam nic do modlitwy, do medytacji, to jest bardzo ważne, ale znowu wróć do punktu wejścia do dzisiejszego wideo. Świat materialny. Żyjesz w świecie materialnym, musisz zapłacić rachunki.
Ale jeśli już ten świat materialny jest ogarnięty, jeżeli kuweta jest ogarnięta, chata opłacona, może nie musisz mieć 15 samochodów, może nie musisz mieć najnowszych telefonów, ale wszystko jest ok, jest ten poziom, który tobie wystarcza, twojej rodzinie wystarcza, wtedy powinniśmy obniżyć ilość naszego zaangażowania w biznes. To jest pewne. Powinniśmy zmniejszyć ilość godzin pracy. No niestety, już samo to pokazuje i teraz możesz to sprawdzić, czy w swoim biznesie, czy u znajomych, że to się rzadko dzieje. A więc, czy ci ludzie faktycznie źle skręcili, czyli zgubili po drodze serce, czy też tak dużo i długo cisną, ale ciągle nie mają efektów. Oczywiście apetyt rośnie w miarę jedzenia, no ale jest pewien pułap, nie będziemy teraz go wyliczali, ale jest pewien pułap takiego dobrego, godziwego życia. Kiedy już nie musisz się przejmować, kurde, rachunkami. Kiedy jest fajnie. Idziemy dalej. Czy ilość czasu, jaką poświęcamy swojej rodzinie, jest proporcjonalna do tego, jak wielkie mamy serce? Czy ilość tego, jak wiele dajemy innym, czyli wiesz, spędzamy z nimi czas, ewidentnie jest adekwatna do tego, że jest dobrze? Nie wiem. Każdy z Was ma zupełnie inne podejście. Są ludzie wychowani w wielodzietnych rodzinach, kochają się, spędzają super razem, wiesz, kolacje codziennie jedzą i tak dalej. No, są ludzie, którzy są wychowani w rozbitych rodzinach, tak jak ja, albo są ludzie, którzy są wychowywani przez rodziców, którzy pracowali całe życie, tak jak ja. A więc dla nas taki, no, niedzielny obiad raczej nie było na to szans, bo w sobotę, w niedzielę się nadrabiało zaległości z tygodnia, ale święta były okresem rodziny. Także no, pytanie, jak zostaliśmy wychowani, gdzie się wychowaliśmy i wtedy po tym widać, tak? Ale znowu musisz się upewnić, czyli twoja kobieta mówi, kochanie, jeżeli nie spędzamy każdego weekendu albo razem na wyjeździe, albo nie spędzamy każdej kolacji codziennie razem, to znaczy, że mnie nie kochasz, to znaczy, że się zgubiłeś na drodze do hajsu. No i teraz wtedy, kiedy się spotkały dwie różne kultury, on mówi, ale wiesz co, u mnie tego nigdy nie było, a ona mówi, ale u mnie to było zawsze. No to wcale nie oznacza, że on jest zły, po prostu inne wychowanie, rozumiemy. A więc ten ilość czasu, ten aspekt, ilość czasu poświęcania swojej rodzinie wcale nie jest adekwatna do tego, czy się zgubiłeś, czy nie. W takim razie, co jest pewne, że się zgubiłeś? Według mnie pewne jest, że się zgubiłeś, jeśli robisz 10-20 lat to samo i ciągle nie masz efektów. Jest to prawo chaosu, robić cały czas to samo i oczekiwać, że efekty będą inne. To jest pewne. Jeżeli cały czas szukasz kolejnego nowego interesu, nie masz żadnego stałego, ale cały czas szukasz nowego, złotego strzału. Chcesz od razu zarobić kupę hajsu.
Tu jest pewne, że zgubiliśmy serce po drodze. Tu jest pewne, że cały czas szukamy okazji, zamiast się wziąć do roboty. Zamiast spokojnie sadzić te iluzoryczne marchewki i rok w rok je zbierać, zamiast poczekać w danym sezonie, aż w kolejnym wyrośnie, my cały czas chcemy zarabiać, cały czas. Jest to nierealne, nierealne. Po dwudziestu kilku latach biznesu wiem, że jest to nierealne. Nie ma opcji, żeby cały czas zarabiać. To po to właśnie ludzie bogaci mają wiele strumieni finansowania, ponieważ jeden wysycha, drugi przestaje, ten się zablokuje, a te dwa kolejne dają hajs zarobić. Podsumowując, czy jest to możliwe, żeby nie zgubić serca po drodze? Jest. Czy jest jeszcze złoty jeden taki może środek? Nie wiem, czy jeden, ale na myśl przychodzi mi pomaganie innym, charytatywność, ale znowu w odpowiedniej kolejności, ponieważ jeżeli zaczniesz robić to na początku, zanim pomożesz sobie i swojej rodzinie, to istnieje ogromne ryzyko, że z tymi przykładowo bezdomnymi, którym chcesz pomagać, spotkasz się przy śmietniku. A to nie będzie dobre. A więc lepiej byłoby zadbać o siebie, później o swoją rodzinę i dopiero później dbać o osoby trzecie. Wtedy faktycznie, widząc życie innych, pomagając innym, faktycznie, ewidentnie nasza empatia rośnie i kurde, no nie ma opcji, żebyśmy się zgubili. Nie ma opcji. Ponieważ jeżeli zarabiasz już ogromny hajs, czego ci życzę, naprawdę, trzymam kciuki za ciebie, i widzisz, jak inni mogą funkcjonować. W chwili, kiedy jadę do domu dziecka i widzę, że spotkanie półgodzinne czy godzinne przy kawie i przy ciastku daje totalną radość tym dzieciom, ponieważ nikt ich nie odwiedza albo nie mają kogoś, kto z nimi pogada. Drobny prezent, nie zawsze to muszą być ważne prezenty, ale drobny prezent powoduje uśmiech. Wysłanie czegoś na gwiazdkę. Rany boskie, kurde, ktoś o nas pamiętał. Ten pan nie przyjechał tylko, żeby zrobić sobie fotkę, bo jest celebrytą albo jest znany i chce się promować na charytatywności, ale faktycznie pomaga. To wtedy to otwiera oczy. Widzisz, jak drobne kwoty zmieniają świat. I wtedy faktycznie serce ci rośnie i wtedy faktycznie nie ma opcji, żebyś skręcił i skręciła w złą stronę. Czy jest coś, co może podsumować ten odcinek i ewidentnie dać wam taki, no wiesz, stuprocentowo działający pewnik, taką strategię, technikę, która na pewno was uchroni od tego, żebyście nie skręcili, żebyśmy my wszyscy nie skręcili w złą stronę? Jest. Co to jest? Regularna obserwacja siebie, swoich emocji i uczuć. Jeżeli cały czas żyjesz w świecie La La Landu i zachowujesz się, jakbyś był spalony i spalona, no to chyba nie postrzegasz świata odpowiednio. Nie chcę cię dołować, ale rozejrzyj się. Świat jest szaro, biało, czarny, tragiczny i piękny. Jest słodko-gorzki. Żyjemy w świecie dualnym, a więc to widzimy.
I w drugą stronę
Jeżeli żyjesz w świecie, w którym wszyscy chcą cię zaatakować, jest źle, no i to nie jest, nie wiem, dzielnica, w której do siebie strzelają, to nie jest więzienie, w którym chcą cię zabić, tylko jest to normalnie funkcjonujące
społeczeństwo, ale ty widzisz tylko negatywne aspekty, to również istnieje ryzyko, że nie widzisz wszystkiego. Czyli regularnie sprawdzaj, rozglądaj się. Miej świadomość, że jedna z moich strategii to strategia 360 stopni. Czyli każdy temat, jak go odwrócimy, każdy ma inny punkt widzenia, każdy. A teraz to jest jedna płaszczyzna. A płaszczyzn jest więcej, a więc te 360 stopni się mnoży. My żyjemy, wiesz, w kilku wymiarach, ale buddyści mówią, że istnieje 10, a więc już w ogóle. Rany boskie, ile jest szans i możliwości. Dostrzegaj szanse w każdym dniu. Patrz otwartymi oczyma na świat i otwartym sercem. Wiedz, kiedy je zamykać, bo jak cały czas będzie otwarte, to coś cię może zaatakować i zranić, ale kiedy będzie cały czas zamknięte, to istnieje ryzyko, że to życie nie będzie sensowne. Trzymam kciuki i mam nadzieję, że w twoim przypadku i w moim również nigdy nie skręcimy w złą stronę i kiedy zarabiamy hajs i kiedy szukamy sławy i kiedy szukamy realizacji siebie, będziemy cały czas mieli nasze serce i nigdy go nie zgubimy. A jeżeli ten odcinek niezwykłym 40% Ci się podobał, udostępnij go, daj znać znajomym, zalajkuj, zostaw fajny komentarz. Pozdrawiam.